Hey, I've been hungry all my life. Yeah, starved to the bone.
Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Need for Speed San Andreas Multi Theft Auto. Jak widzicie, może e, poznajecie to auto, może nie, ale to jest e, Cadrona oczywiście stylizowana na tym Nissanie trzysta pięćdziesiąt Z z Undergrounda dwa. Powiem wam, że <laughs> nawet, nawet, nawet coś tam wyszło mi. Tylko wiecie. Innych zderzaków niestety nie mogłem dać, bo jednak ten chyba bodykit najbardziej pasuje do e, Nissana trzysta pięćdziesiąt Z. Przynajmniej naklejki są takie same, kolor, spoiler wydaje mi się, że też nawet taki sam. Gorzej z, tyl-, z, no, z tylnymi światłami, bo tutaj w ogóle nie pasują, ani z przednimi. Tak samo coś się ogólnie zbugowało, pokażę wam później na odcinku. Czajcie? Coś się zepsuło i już nie ma tego włókna węglowego, maski y, z włókna węglowego na Cadronie nie ma. Nie ma w ogóle, bo, bo ja sobie dałem włókno węglowe, co, co nie? I popatrzcie, to nie jest włókno węglowe, to jest po prostu zwyczajna maska. Coś się popierniczyło. No i tak, ogólnie y, od kilku dni już jest ten bonus, y, półtora reputacji, półtora kasy się dostaje. Jak widzicie, mam dwadzieścia tysięcy, bo wydałem chyba siedem tysięcy na tuning dwóch aut. Jest nim oczywiście taka drona i flash. Już sobie wpiszę, będzie szybciej. O tak, tak ten flash wygląda. Powiem wam, że czy wyszedł mi, czy nie, ale wydaje mi się, że naprawdę ten flash jest spoko. Troszkę się nim pomęczyłem, ale opłacało się. Jak widzicie, nawet w ogóle jest nowy dźwięk silnika e, flasha, ale to już dawno był nowy. Gdzieś tak już chyba w, w marcu tak zmienili, tak mi się wydaje, no, no może nawet wcześniej. No popatrz, no mi się bardzo podoba, ten flash jest bardzo ładny. Troszkę się nad nim pomęczyłem, ale opłacało mi się, według, według mnie opłacało się. Um, co w dzisiejszym odcinku porobimy? Wydaje mi się, że troszkę możemy pofarmić hajs. Jakieś dwa wyścigi albo trzy i pokażę wam tego glitcha e, z maską. No to weźmy sobie, wezmę sobie kometa, bo to jest, mówię wam, to jest potwór normalnie. Każdy mnie kikuje z wyścigu, <laughs> jak jadę kometem. Tak, to jest historia prawdziwa. Każdy mnie kikuje teraz, jak wbiję kometem. <laughs> No. Włączę sobie show chat, jest i moja ulubiona show chat, jest i moja ulubiona mapa Escape from San Andreas. Oczywiście pięćset wyniku komet i lecimy na średnim. Na średnim sobie robię te wszystkie próby czasowe. No, nie przesadzam i po prostu robię na średnich.
Muszę się tu skupić, co nie? Trzeba się tu skupić, żeby... Dobra, właśnie, o to, właśnie, o to mi chodziło. Dobra, właśnie, o to mi chodziło. Się nie skupię i walnę w coś. Skupię i walnę w coś. Oczywiście kciuka w górę. Eee, tune manany, bo w sumie już full tune zrobiłem. Albo test brawury. Primo. Hmm, co tam sobie zrobię, nie? Eee, tune manany, bo w sumie już full tune zrobiłem. Albo test brawury. W sumie już full tune zrobiłem. Albo test brawury. Primo. Hmm, co tam sobie zrobię, nie? Mam w końcu dwadzieścia kaflu albo trzy. Y, gdzieś tak chyba osiem tysięcy trzeba wydać, chyba osiem tysięcy trzeba wydać na... Gdzieś tak chyba osiem tysięcy trzeba wydać na max tune cały, tak mi się wydaje. Albo dziewięć tysięcy, więc w sumie mam na dwa auta już. Wow. cztery sekundy. cztery sekundy, kurde. Więc jest nieźle, nieźle. dwadzieścia jeden kafli mam. Oczywiście deli zrobione, magazyny też. Mówię wam, chyba wczoraj z dziesięć tysięcy może zarobiłem na N F S A. No tak, w sumie niby półtora reputacji, co nie, ale wciul się zarabia hajsu. Więc ogólnie tak, tak mój garaż, no garaż <laughs> wygląda, bo ktoś tam ostatnio pisał, żebym pokazał garaż. No to tak o, oto wygląda ten mój garaż. Oczywiście manana najbrzydsza. No i pokażę wam tego glitcha, yy, z Cadroną. Dziwny glitch naprawdę. W innych autach mam włókno węglowe, ale w Cadronie nie ma. Chociaż tak patrząc na tą Cadronę, to mówię wam, mogę wam powiedzieć, że coś tam pasuje do Nissana trzysta pięćdziesiąt Z. Może do innego auta by bardziej pasowało, ale według mnie do trzysta pięćdziesiątki bardziej ta Cadrona pasuje. Według mnie. Elite Foczka. What the fuck? Kolejny jakiś, kolejna jakaś ekipa Elite? Serio? My kurde byliśmy pierwsi Elite. W sumie, czekajcie. Chyba już, no, no przed wakacjami było Elite nasze. Ja pierdzielę, wjeżdżanie do Doherty. I od razu frizy, nie? Masakra. No to już nie moja wina. I popatrzcie na, na to coś. Chociaż wiecie co, zawsze mogę tutaj walnąć... A, no, już wiem jak zrobić, dobra. I popatrzcie, no patrz, popatrzcie na ten glitch. Włókno węglowe. Piszę włókno węglowe. No tak. Wchodzę. No i nie ma tego włókna węglowego. Nic, nic. Wloty powietrza? Też nic. Spoiler? Też nie włókno węglowe. Szeroka karoseria tylko w sumie włókno węglowe, jak widzicie. Tylko to jest włókno węglowe w Cadronie. A bagażnik? Bagażnik też. No to widzicie, bodykit i tylko bagażnik jest z włókna węglowego w Cadronie. Naprawdę, coś się zgliczowało.
O, Kadronem. O ja pierdzielę, ten Washington jest ohydny. Samy Project D. Dobra. To sobie zrobię po prostu z shapesów yy, włókno węglowe. Jeżeli się nie da tak. Cześć, Skadryl, cześć. Oczywiście cześć. Oczywiście to nie jest bind. To nie jest bind, spokojnie, to nie jest bind. Niektórzy myślą, że cześć to jest bind. O, jest i Blizzard na, na N F S A. No, oczywiście każdy się ze mną wita. Pozdrawiam wszystkich oczywiście. Lecim, lecim, lecim. I zrobię po prostu <laughs> z kwadratu włókno węglowe. Naprawdę, nie wiem, co się stało. Może już, może już kiedyś Kadrona nie miała włókna węglowego? Naprawdę, nie wiem. Ostatnio raz, ostatni raz jak miałem Kadrony, to chyba może był marzec, kwiecień tamtego roku, więc wszystko wyjaśnia. O. Chociaż też do dupy, tak szczerze to wygląda. No nie wiem, no tak, tak to niby wygląda. Hm. Ale lep-, lepsze byłoby włókno węglowe. Ogólnie napiszcie też w komentarzu, jak wam się podoba ta Kadrona, bo jestem ciekawy waszej opinii. Według mnie nawet ta Kadrona wyszła mi, no gdyby światła były takie same jak w-, miała tamta trzysta pięćdziesiątka i jakby były ten, takie same przednie zderzaki albo tylne, no to też byłoby zajebiście, a tak to niestety. Spróbowałem jak najbardziej się dało, e, zrobić Rachel. Nawet, nawet, nawet. Ja pierdolę, loczek to się nagrało, kurw. W ogóle, wczoraj, co wczoraj <laughs> stało się na tym N F S A, to szkoda gadać, szkoda szczępić ryja, szkoda, szkoda szczępić ryja, naprawdę. Hmm. Co tu jest z ekipy? Vertex. Powiem wam, że Uranus też mi się podoba, więc też bym chciał mieć, e, hmm, w garażu i ostatnio widziałem bardzo fajnego Uranusa. Zapomniałem niestety niku, ale ten Uranus był taki zajebisty, bo to była wersja Police. Naprawdę idealnie, idealnie odwzorowana. Bardzo mi się podobała. Podo-, bardzo mi się podobał ten, y, Uranus. Kadr wbij na T S A. Nie chce mi się bijać na T S A. Pojedźmy sobie może Trisa, a pewnie mnie i tak kiknął, nie?
No i wystartowało. Wyścig wystartowany. Moi przeciwnicy to Kadrona, Primo i Manana. Rywali tutaj nie mam, ale... Oj tam. To nie jest ważne. I tak ogólnie sobie jeżdżę na tym N F J, jeżdżę i tak... Co ja mam robić, jak już wymaksuję te wszystkie auta? No, no racja, już wymaksowałem te wszystkie auta, ale jeszcze muszę pozbierać hajs na full tune. Nie na full tune, tak, tak. No i wydaje mi się, że chyba... Nie wiem, czy będę mniej na tym serwerze grał, nie mam pojęcia, ale na pewno będę wbijał codziennie, żeby robić te magazyny i daily, tak? A że dzisiaj, no już od kilku dni jest ten bonus, to warto skorzystać z niego. I tak mi się wydaje, że chyba będę teraz zbierał hajs na wszystkie auta. I później kupię sobie premkę i kupię wszystkie autka. Może na streamie, o. Wtedy bym mógł na, mógł na przykład odpalić streama, na którym bym kupił te wszystkie auta i wydaje mi się, że bym sobie jakoś tam je tuningował, e, wizualnie. Serio, teraz mar-, bardzo mi się marzy taki Jester w garażu albo Uranos. Super G T nie. Super G T mi tak w sumie brzydkie dla mnie jest te Super G T. Niby to jakieś Mitsubishi trzy tysiące G T, ale Mitsubishi trzy tysiące G T, bo to w sumie nie wygląda na niego. Wygląda na niego. Jest za niski. O wiele. Co mi się tam jeszcze marzy? O, Sultan. Euros. No, Euros ponoć hejtowany. No, ale w sumie rozumiem. Bardzo nim się słabo, bardzo nim się słabo driftuje i cztery na cztery. Taki w sumie klon Sultana, ale bardziej gorszy. Coś podobne, coś podobnego jak, y, y, Clover Sabre. To samo jest z Eurosem i Sultanem. Ale Euros też mi się marzy, bo to jest Nissan trzysta Z X. No, więc trze-, trzeba teraz sobie zbierać hajs. No jak widzicie, idzie mi bardzo dobrze, już mam dwadzieścia kafli. A miałem w sumie dwadzieścia siedem kafli dzisiaj, ale widzicie, co ja zrobiłem z hajsem. Widzę, że tutaj, y, a, na TeamSpeaka mnie nie wołają. Dobra, dobra. Chociaż nie, dobra, dobra, muszę ponagrywać odcinki na zapas. Co tu jeszcze wam, y, poopowiadać? Hmm. Kupię, y, jeszcze jednego intrudera, żeby sobie zrobić rękę mojego bardzo starego w sumie. Jednego intrudera, żeby sobie zrobić rękę mojego bardzo starego w sumie. Pierwsze moje aut, pierwsze moje autko na N F S A to było. W sumie też trzeba wbić, w sumie też trzeba wbić na, y, trzecią post-, postać i tam, y, wymaksować bugi. Jeszcze cholerne bugi mi zostało do...
To jest w sumie też dobry czas, żeby wymaksować bugi, jak mam, jak jest ten mnożnik. Ale wiecie, cholernie się nie chce, nie chce mi się po prostu trzecia postać. Jeszcze coś, jeszcze coś czuję, że zostanę znowu zbanowany. No bo wiecie, o, Skadryl podszywka, bo ma dwa tysiące reputacji. No nie, koledzy. Koledzy i koleżanki, niestety to nie podszywka, tylko trzecia postać moja. Więc koledzy i koleżanki, to nie jest, to nie jest podróba, to jest moja trzecia postać. O, moja trzecia postać nazywa się Buggy Buggy, więc to na pewno ja. Dobra, skończmy ten wyścig. To będzie już powoli koniec tego odcinka. Chyba to będzie bardzo krótki odcinek, no ale cóż. Trudno się mówi. Wyścig zakończony i popatrzcie, ile dostanę hajsu. trzysta pięćdziesiąt osiem, nawet nieźle. Okej. Wbijam na swobodną i się pożegnamy. Jakie dziwne światła do Perwiona koleś dał. Perwiona koleś dał. No i mam nadzieję, że ten odcinek Wam się bardzo spodobał. Czekajcie na kolejne odcinki takie właśnie z Need for Speed San Andreas, Multi Theft Auto. I oczywiście napiszcie też opinię o tych dwóch autach, jakie stuningowałem teraz. A ja lecę i, nagry i lecę nagrywać kolejne odcinki. Siemaneczko, e, luwa!